Во imię Otca i Syna, i Świętego Ducha. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, nie tak dawno na Świętej Górze Atos mnisi usiedli do stołu i rozmawiali. Jedni z nich mówili, jak byłoby dobrze i szkoda, że tak nie jest, że urodziliśmy się później i nie mogliśmy żyć w tych czasach, kiedy żył Chrystus. Rozmowie tej przysłuchiwał się ihumen, mnich, który przeżył znacznie więcej od nich i dłużej był na Atosie. I odpowiedział zupełnie coś innego. Powiedział, a ja bym nie chciał żyć w tamtych czasach. Mnisi zdumieni zapytali go dlaczego. Nie chciałbym, bo obawiam się, że razem ze wszystkimi krzyczałbym, weź i go ukrzyżuj. Bracia i siostry, z łaski Bożej doczekaliśmy wielkiego święta, wjazdu, wejścia Jezusa Chrystusa do Jerozolimy. Doczekaliśmy święta, które jest dla nas zwiastunem nadchodzącej Paschy, bo zawsze wypada tydzień przed Wielkanocą. Doczekaliśmy święta opisanego w czterech Ewangeliach, święta, które jest znane dla wszystkich chrześcijan. Święta z jednej strony niezwykle radosnego, a z drugiej strony niezwykle smutnego. Radosnego dlatego, że do Jerozolimy wjeżdża król i ci, którzy go witali i którzy oczekiwali, że zmieni się ich status społeczny, byli przekonani, że Jezus Chrystus stanie na czele rewolucji, stanie na czele tego zrywu, który pozwoli poprawić byt, status społeczny uciśnionych ludzi. Zawiedli się bardzo, albowiem Jezus Chrystus, wjeżdżając do Jerozolimy, nie odpowiada na ich powitania, nie odmachuje im ręką, nie wita ich wzajemnie, ale smutny, z pochyloną głową, neutralnie reaguje na słowa Hosanna, wyż, Hosanna na wysokościach, błogosławiony ten, który idzie w imię Pana. Dzieci Witają Jezusa Chrystusa. Wszyscy ludzie wołają do Niego triumfalne słowa, a On wjeżdża, wiedząc, że być może nie ten sam tłum, ale tłum ludzi za kilka dni będzie krzyczał zupełnie coś innego. Bracia i siostry, trzeba powiedzieć, że od zarania dziejów zawsze tłum miał wielką siłę i my dzisiaj, nie wolno się tego bać, trzeba to powiedzieć, jesteśmy naocznymi świadkami, co może zrobić tłum. Jesteśmy świadkami niedobrych wydarzeń na Ukrainie, gdzie prawosławni na prawosławnych, wykorzystując siłę tłumu, występują jedni przeciwko drugim. I to kiedy? W okresie, kiedy zbliża się męka pańska i zbliża się Pascha Chrystusowa. Jaka radość dzisiaj może być podczas liturgii jednych, kiedy płaczą drudzy? Jeśli jest ta radość, to niech będę ukrzyżowany za te słowa, ale nie pochodzi od Boga. To radość, która zamieni się w łzy. To radość, która zamieni się w smutek. Dlatego, że radość pochodząca od Boga nigdy nie czyni kogoś innego płaczącym. Jeśli jest radość od Boga, to ona rozściera się także i, rozprościera się także i na innych, ale nie czyni łez i nie budzi smutku i goryczy i płaczu u innych ludzi. Tak dokładnie było w Jerozolimie. Bracia i siostry, tak naprawdę święto wjazdu Jezusa Chrystusa do Jerozolimy wcale nie jest porażką Jezusa Chrystusa. Jest porażką nas, ludzi. I my powinniśmy sobie zadać bardzo poważnie pytanie. Gdyby wszyscy krzyczeli, ukrzyżuj go, czy ja bym w tym tłumie ośmielił się jeden powiedzieć, wypuść go? Obawiam się, że byłoby nas bardzo mało, a na pewno byłyby to nieliczne osoby, a może później by też się zmieniły pod wpływem tłumu. Dlatego i w polityce, i w życiu społecznym często wykorzystuje się tłum, bo tłum krzyczy, rzadko myśli. Tłum krzyczy i idzie za jednym strumieniem krzyku.
I dlatego tak trudno jest wybić się z tłumu. Jezus Chrystus, bracia i siostry, wjeżdża do Jerozolimy i wcale nie odpowiada na oczekiwania ludzi. On nie chciał stanąć na czele tej rewolucji. Zobaczcie, od czego rozpoczyna się dzisiejsza Ewangelia. Od tego, że Maria, matka, Maria, siostra Łazarza, namaściła nogi Jezusa Chrystusa mirą, bardzo drogą. Judasz nawet ją wycenił na trzysta dinarów. Kiedy namaściła i zapytał Judasz, przekornie, bo wcale nie interesował się ubogimi, przecież te pieniądze można było rozdać ubogim, tę mirę sprzedać, a pieniądze rozdać ubogim, to bardziej przemawiała przez niego właśnie ta chęć posiadania dóbr materialnych. Jezus Chrystus nie reaguje. Pomagał ubogim, kazał pomagać ubogim, nauczał, że trzeba pomagać ubogim, a nie kazał sprzedać tej miry. Dlaczego? Dlatego, że Jezus Chrystus patrzył w tym momencie na to, jakie jest nastawienie tej kobiety, która oddała wszystko. I o niej będziemy mówić, póki będzie istniał świat. Jezus Chrystus powiedział w Ewangelii, że póki będzie istniał świat, o tym, że ona obmyła nogi Jezusa Chrystusa drogocenną mirą, będzie mówił cały świat. To było ważniejsze niż pomoc ubogim w tym konkretnym, danym momencie. Jezus Chrystus także nigdy nie odpowie na zawołania rewolucyjne, żeby naprawić ten świat. On naprawi ten świat tylko wtedy, jeśli każdy z nas będzie naprawiał samego siebie za pomocą łaski Bożej. Bracia i siostry, to dzisiejsze święto zwiastuje wielką radość, zwiastuje także wielką nadzieję, że Jezus Chrystus jest tym triumfatorem, zwycięzcą, jest królem, bo kim jest prawdziwy król? Prawdziwy król to taki król, który nigdy nie poświęci swojego narodu, ale siebie samego. I tego dokonał właśnie Jezus Chrystus. On nie poświęcił ani swoich uczniów, nie wystawił ich na pierwszą linię frontu, nie poświęcił ani swoich ludzi, On poświęcił samego siebie. Dlatego jest prawdziwym i jedynym królem i Jego męka, i Jego cierpienie są najważniejszymi i największymi cierpieniami, bo mógł z nich zrezygnować.
Pamiętajmy, bracia i siostry, w tym szczególnym świątecznym dniu, abyśmy wychodząc z cerkwi, gdzie trzymamy palemki w naszych rękach i gdzie wołamy Hosanna na wysokościach, żebyśmy nie wyszli i nie krzyczeli względem innego człowieka: ukrzyżuj go, weź i go ukrzyżuj, żebyśmy się nie zachowali także jak Piłat, czyli nie stanęli z boku i nie powiedzieli: niech się biją, ja umywam ręce, bo tego właśnie dokonał Piłat. Bycie chrześcijaninem wcale nie jest takie proste. Wierzyć w Chrystusa to znaczy przyjąć bezwzględnie to, co On mówił, to, czego nauczał i to, co zrobił. Nie wybiórczo, a bezwzględnie i całkowicie. I pomódlmy się dzisiaj, żebyśmy byli godni spotkania Paschy Chrystusowej. Pomódlmy się za tych, którzy dzisiaj płaczą. Pomódlmy się za tych, którzy dzisiaj w imię Chrystusa się biją między sobą. Pomódlmy się za tych, którzy dzisiaj nie mają gdzie się modlić, bo im zabrano cerkiew. Pomódlmy się za tych, którzy mówią, że nie mamy racji, bo chcemy miłości Chrystusowej pomiędzy ludźmi. Pomódlmy się także za tych, którzy mają w sobie nienawiść, żeby pokochali innego człowieka. Bo jeśli kochasz, nie wyrządzisz krzywdy. Jeśli kochasz człowieka, to dasz mu miejsce w cerkwi, a sam staniesz poza nią. Jeśli kochasz człowieka, to nie będziesz tańczył wokół dziewczyny, która się modli na kolanach. Jeśli kochasz Boga, nie wyrządzisz krzywdy człowiekowi. A jeśli wyrządzisz krzywdy człowiek, człowiek, wyrządzasz krzywdę człowiekowi, to może odświętujesz Paschę, ale jej nie przeżyjesz. Nie spotkasz, odświętujesz, poświęcisz jajka, poświęcisz wszystko to, co trzeba poświęcić, a w duszy będziesz pusty i będziesz wołał ze wszystkimi: ukrzyżuj go. Bracia i siostry, czasy są takie, jakie były w tych latach, kiedy żył Chrystus. I nie trzeba sobie wyobrażać, jakby było dobrze, żebyśmy żyli w czasach Chrystusa, bo my nie umiemy żyć w czasach, kiedy Chrystusa nie ma. A jeśli nie umiemy żyć teraz, to tym bardziej wtedy nie umielibyśmy żyć. Dlatego, że wtedy było trudniej, bo Chrystus był widzialny i był bardzo kwestionowany, był bardzo upokarzany.
I wszyscy chcieli Jego ukrzyżowania, mimo że widzieli cuda, mimo że widzieli wskrzeszenie Łazarza, widzieli chodzącego Łazarza, który cztery dni był w grobie, cuchnęło jego ciało i wszystko jedno podnieśli rękę na tego, który mu przywrócił życie. A my nie jesteśmy świadkami tych cudów, a zachowujemy się gorzej niż w tych czasach, kiedy żył Jezus Chrystus. Bez względu na to, jaki będzie wynik tych słów, które dzisiaj zostały powiedziane, one muszą być powiedziane, dlatego że czas przebudzić się, bracia i siostry. Czas pomyśleć, co to znaczy być prawosławnym człowiekiem. To nie jest komfort. Komfort jest daleki bardzo od bycia prawosławnym. To jest stan, w którym prawdziwe prawosławie stawia cię w sytuacji trudnej, ale bezpiecznej wewnętrznie, bo wiesz, że Bóg jest z tobą. Dlatego nikogo nie potępiając, nikogo nie krytykując i nie osądzając, postarajmy się, bracia i siostry, pomodlić się bardzo szczerze w tych tygodniach, żeby Bóg zatrzymał to zło, które wśród nas prawosławnych ma dzisiaj miejsce. Powinniśmy się bardzo wstydzić, że po dwudziestu wiekach nie umiemy być uczniami Chrystusa. Wstydzić się powinniśmy, że głosząc Chrystusa zachowujemy się tak, jakbyśmy byli Jego wrogami i przeciwnikami. Czas przebudzić się i spojrzeć prawdzie w oczy i prosić Boga o wybaczenie dla nas wszystkich, abyśmy mogli rzeczywiście te ostatnie dni wykorzystać. Każdy dzień jest na wagę złota i spotkać godnie zmartwychwstałego Chrystusa. Amen.